Siemanko, z tej strony Qam. Uwaga, dzisiaj nie będzie o grach, tylko dokonam obrazoburczej instalacji Windowsa jedenaście A R M na tym oto wspaniałym maczku opartym o Apple Silicon. W przyszłości przyda się to do retro gier, ale nie uprzedzając faktów, zapraszam na poradnik. Do tej pory najprostszym sposobem na odpalenie Windowsa jedenaście czy też dziesiątki na Macu z M jeden lub dwójką było zainstalowanie Parallels, które nie dość, że jest idiotyczno-odporne. Hmm. Idiotoodporne, to znaczy bardzo łatwe w użytkowaniu i co jeszcze lepsze, świetnie integrujące się z macOS. Niestety Parallels ma też jedną bardzo dużą, a w zasadzie wysoką wadę, czyli nie najniższą cenę. Całe szczęście, po wielu długich miesiącach oczekiwania w końcu zadebiutował nowy VMware Fusion w wersji Tech Preview na drugą połowę dwudziestego drugiego roku, który wprowadza obsługę Windowsa jedenaście na Apple Silicon. Właśnie z tej aplikacji skorzystamy do postawienia wirtualnej maszyny. Krok pierwszy i tutaj niespodzianka, ściągnięcie VMware Fusion. Będziecie do tego potrzebowali konta na stronie producenta. Krok drugi? Tak, zgadliście! Zainstalowanie VMware Fusion. Podobnie jak poprzednio, nie powinno być z tym żadnych problemów. Po uruchomieniu aplikacji pojawi się okno konfiguracji nowej wirtualnej maszyny, które wymaga pliku z obrazem systemu. Ściągnąć Windowsa jedenaście A R M można na dwa sposoby. Jeden jest trudniejszy, choć wcale się tak nie wydaje, a drugi prostszy, choć też nie do końca. Zacznijmy od pierwszego. Udajemy się na stronę Microsoft, konkretnie Windows Insider Preview Downloads. Potrzebne będzie konto i uczestnictwo w programie insiderskim. Po zalogowaniu się wystarczy wybrać wersję Windowsa, aktualnie dostępny jest Dev i Beta Channel, a następnie język i możemy ściągać. Niestety taki build dostarczony jest w formacie V H D X, który wymaga wirtualnej maszyny z Hyper-V i nie da się go wykorzystać w Fusion. Można za to podjąć bohaterską próbę konwersji za pomocą terminala i dodatkowych pakietów, między innymi Homebrew. Ponieważ ja nie jestem zwolennikiem takich rozwiązań, proponuję ułatwić sobie życie i skorzystać z innego komputera z Windowsem. No właśnie, jak trwoga, to do Della. Przyda nam się, więc pożyczcie od koleżanki, kolegi, kogokolwiek innego, bo to najprostsza droga.
Posiadając maszynę z Windowsem, wchodzimy na stronę U U P Dump. Nie martwcie się, to całkiem legitne źródło systemu, które pobiera odpowiednie pliki z serwerów Microsoftu i tworzy nam gotowy obraz. Jak widzicie, można tam przebierać w różnorakich wersjach. Ja ze względu na stabilność i kompatybilność zdecydowałem się na Public Release i język angielski, ale możecie pokombinować. Pamiętajcie tylko, aby w formularzu wybrać opcję Download and Convert to I S O. W ściągniętej i rozpakowanej paczce znajdziecie kilka skryptów. Tutaj ponownie, zaawansowani mogą to także zrobić na Macu, korzystając z dodatkowych pakietów. Ja wybrałem Windowsa, ponieważ wystarczy odpalić C M D i patrzeć, jak w linii poleceń dzieje się magia, a obraz pojawia się w folderze. Byłbym zapomniał. Problemy może robić Windows Defender, ale w razie czego omińcie go. Uwaga, w moim przypadku trwało to prawie dwie godziny, więc jeśli zdecydujecie się pójść do tego kolegi lub tej koleżanki, to zaopatrzcie się w cierpliwość oraz przekąski napoje, aby umilić sobie ten czas. Po uzyskaniu obrazu w formacie I S O wystarczy wrócić do kreatora VMware i wykorzystać tenże plik do uruchomienia wirtualnej maszyny. Po jej starcie przechodzimy do dość standardowej i prostej, e, poza początkową potrzebą kliknięcia przycisku jak za czasów korzystania z płyt, instalacji Windowsa. W ostatnim etapie pamiętać musicie o tym, że nie mamy podczas tego procesu dostępu do sieci, więc w kreatorze należy wybrać opcję offline z ograniczoną funkcjonalnością. Jeśli wszystko poszło zgodnie z planem, to powinniście mieć przed sobą działającego Windowsa jedenaście na Maczku. Przy wyłączonej maszynie da się to zrobić z menu VMware Fusion lub po prostu zamykając Windowsa możecie pobawić się parametrami wirtualizacji. Polecam zwiększyć liczbę wątków procesora oraz w zależności od zasobów ustawić sobie RAM. Na sam finał pozostaje instalacja VMware Tools, które dodadzą sterowniki do naszego Windowsa. Tutaj wspomogę się tipami z kanału Andrew Tsai. Aby to zrobić, kliknijcie w menu Virtual Machine opcję Install VMware Tools. Aplikacja doda nam obraz do napędu w Windowsie. W środku znajdziecie plik Setup. Jednak przed jego odpaleniem musicie najpierw uruchomić PowerShell jako administrator i wpisać komendę Set Execution Policy Remote Signed. Bez obaw znajdziecie ją w opisie filmu. Po potwierdzeniu literą Y możecie wrócić do napędu i z menu kontekstowego wybrać opcję uruchomienia z PowerShell. Tym oto sposobem wszystko powinno pięknie działać. I to by było na tyle. Jeśli się Wam podobało, to zostawcie subskrypcję, cyknijcie dzwoneczek, puknijcie dzwoneczek, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. O ile jeszcze łapki w górę są, sam już nie wiem. A jeśli się Wam nie podobało, to możecie zrobić dokładnie to samo. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.